Najciekawszym punktem ostatniej sesji Rady Miejskiej w Zabrzu była dyskusja o mediach samorządowych. Już 2 miesiące temu radny PO Łukasz Urbańczyk sygnalizował, że klub PO jest za tym, by media samorządowe, czyli gazeta i telewizja, nie działały w Domu Muzyki i Tańca z różnych powodów. Między innymi dlatego, że koszty istnienia tam mediów są bardzo duże. Płace w dawnym zabrzeńskim informatorze samorządowym wynosiły 400 tysięcy złotych na rok. Teraz ponad 700 tysięcy.
Wielu radnych jest zbulwersowanych tym, co się dzieje w Domu Muzyki Tańca. My jako radni otrzymujemy informacje zupełnie sprzeczne z tym, co otrzymywaliśmy wcześniej informacje. Ja tutaj mogę szeroko uzasadniać to, co tutaj się dzieje, ale zacznijmy od tego. Pośpiech. Pracujemy nad tym projektem uchwały 4 miesiące czasu. I przez te 4 miesiące czasu regularnie spotykamy się, rozmawiamy w różnych konfiguracjach. Mieliśmy podejmować decyzję miesiąc temu na sesji Rady Miejskiej. Poproszono mnie o ściągnięcie tego projektu uchwały, ponieważ należy to przedyskutować z różnymi gremiami. Tego typu spotkania się odbyły. Pani prezydent czy dyrektor Śmietana nie był zainteresowany spotkaniem przez cały miesiąc, aż do momentu, w którym ta uchwała znalazła się w porządku kolejnej sesji Rady Miejskiej. Wtedy okazało się na komisji, że w ciągu 3 dni nie da się zorganizować spotkania. W pozycji płace w 2002 i 2006 roku podaje się dane wynikające z bilansu, gdzie są to płace łącznie z angażami artystów występujących w Domu Muzyki Tańca, natomiast w 2008 roku podaje się gołe płace pracowników. Co z tego wynika? Że zamiast w 2002 roku 474 tysięcy wydaliśmy 150 tysięcy na płace. Zamiast w 2006 roku 770 wydaliśmy 438. No i faktyczna kwota w 2008 roku 720 tysięcy na płace pracowników. Czyli wzrost ze 150 do 722.
Radny Urbańczyk uważa również, że zabrzeńskie media samorządowe promują głównie obecne władze miasta, pomijając innych. Potwierdził te zarzuty radny SLD Jerzy Wereta.
Gazeta finansowana ze środków publicznych, telewizja finansowana ze środków publicznych musi się charakteryzować daleko idącym pluralizmem. Ja w tego rodzaju działalności widzę miejsce dla wszystkich. Domagam się tego miejsca dla mnie, dla mojego ugrupowania, ale również widzę wszystkie ugrupowania zasiadające tutaj w Radzie Miejskiej, jak i również wszystkie ugrupowania pozasamorządowe, jak i mieszkańców, którzy by chcieli zabrać głos na temat naszego miasta. Na dzień dzisiejszy, pani prezydent, z przykrością twierdzam, jako odbiorca telewizji, jako odbiorca tej gazety, którą nie czytam, pani prezydent, z zaciekawieniem, czytam ją, pani prezydent, ze względów służbowych. Ta sytuacja jest dla mnie dalece niesatysfakcjonująca. Dziękuję bardzo.
Radni PO uważają, że skandalem jest wydawanie bajońskich kwot na media samorządowe, skoro niespecjalnie przekłada się to na jakość. Wiceprezydent Krzysztof Lewandowski stwierdził, że wykreślenie mediów ze statutu DMIT jest równoznaczne z pozbawieniem ludzi pracy.
Podjęcie tej uchwały będzie równoznaczne z tym, że dyrektor Domu Muzyki i Tańca, pan Wiesław Śmietana, nie będzie mógł ani wydawać gazety, ani nie będzie mógł produkować i emitować programu telewizyjnego. I jeżeli nie będzie chciał działać w sposób sprzeczny z prawem, a jest dla mnie oczywiste, że nie będzie chciał, to po prostu będzie musiał państwa również obecnych na tej sali albo przesunąć do innych zadań, albo zwolnić ze względu na likwidację stanowisk pracy.
Radny Urbańczyk uważa, że tak nie jest, ponieważ osoby pracujące w gazecie czy telewizji mogą pracować równie dobrze, ale w spółce pracowniczej czy prawa handlowego. Zresztą taki pomysł był forsowany już 2 lata temu. W ten sposób telewizja i gazety pozostałyby, a koszty byłyby o wiele mniejsze, co nie jest bez znaczenia dla kieszeni zabrzańskiego podatnika. Otwarta na dyskusję jest prezydent miasta.
Niezależnie czy to dotyczy dróg, czy to dotyczy mediów, to są po prostu spotkania, które realizuję czy z radnymi, czy z mieszkańcami.
Prezydent Małgorzata Mańka-Szulik obiecała, że w najbliższym czasie spotka się z radnymi, by sprawę przedyskutować.
To nie jest do końca tak naprawdę spotkanie dla prezydenta, aczkolwiek oczywiście jeśli mogę coś wnieść, jeśli moja osoba tu może podsunąć jakieś pomysły czy rozwiązania, to jak najbardziej.
Klub SLD chce również zmian. Radny Jerzy Wereta domagał się na sesji mediów tańszych i niezależnych. Przeciwny rekonstrukcji mediów samorządowych jest Klub Prawa i Sprawiedliwości i to radny Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Stryj doprowadził do zdjęcia z porządku obrad uchwały dotyczącej mediów.
Chciałem zgłosić wniosek o wycofanie z porządku obrad dzisiejszej sesji Rady Miejskiej projektu uchwały w sprawie nadania statutu Domowi Muzyki i Tańca w Zabrzu. Krótko wyjaśnienie i uzasadnienie w kilku słowach. Wyjaśnienie dotyczy, ja już o tym wspominałem na ostatniej komisji przedsesyjnej, ale nie wszyscy byli obecni, więc nie wszyscy mają obowiązek wiedzieć. Wyjaśnienie dotyczy złożonego przeze mnie podpisu na wydruku treści tego projektu uchwały, który został zinterpretowany jako ten, który potwierdza jak gdyby moją pełną zgodę i akceptację na ten projekt. Ja, składając ten podpis w momencie odbywania przez nas narady roboczej, czy też konsultacji, traktowałem go właśnie jako potwierdzenie mojej obecności na tejże, czy też może jako dowód zapoznania się dogłębnego z tą treścią.
a nie jako pełną akceptację. Jeśli to był mój błąd, to do niego się przyznaję. Każdy błędy popełnia, dopokąd żyje.
W ostateczności za pozostawieniem w porządku obrad uchwały dotyczącej wykreślenia ze statutu DMIT mediów głosowali radni PO. SLD wstrzymało się od głosu, przeciw byli radni PiS, Razem dla Zabrza oraz Skuteczni. Sprawa na salę sesyjną powróci, a my będziemy się jej dokładnie przyglądać, podatnicy również. Bo skoro można robić dobre media taniej, to pozostałe pieniądze można przeznaczyć na przykład na najuboższe rodziny w mieście. Swoją drogą to ciekawe, że obecna pani prezydent oraz kilku radnych wciąż używają nazwy Zabrzański Informator Samorządowy, skoro ten nie istnieje już od 2 lat, a wszyscy jego pracownicy, z wyjątkiem 2 osób, musieli sobie poszukać innej pracy.